Dobrze, Kwadransowy napisał mi, a czemu nie zrobiłem filmu o ośmiornicy, więc go robię. Dobra, czyli to jest film o największym przydupasie Mara. Nie, ja nawet nie żartuję. On rzucił w sumie dwa shortsy, czyli... Dobra, jest. Nieważne. Po prostu on jest... Według mnie jest największym przydupasem. Dobra, Team Maro. Pierwszy shorts. Ośmiornica mikrofala Maro Funny, Funny Came. Helio Makasuku. Nie wiem. Dobra. Zobaczmy. No właśnie, czemu Funny Came? Bo przecież nie lubisz italiańscy. A, dobra, tutaj raczej próbuje on zostać ten, bo ostatnio widziałem y, ten, ostatnio widziałem, y, no chyba że Funny Came jest szpiegiem. Oni mówią, pewnie sobie żartują, ale nie wiem. Ale okej, więc co mogę o tym filmie powiedzieć? No, mówi, że Team Maro. Nie mogę nic powiedzieć więcej. As win. Dobra. Widzowie, Team Maro wygrał dramę za ma piętnaście. Mm, po pierwsze, bro. Po pierwsze, zobacz mój kanał. Chwila, posty, znaczy wideo. Wejdź sobie na ten film, bo kwadratowy już tutaj wlazł, więc no. Więc możesz sobie wbić i zobaczyć, jaki to twój Maro jest jebunis. Dobra, więc stworek w ogóle nas zdradził tydzień temu już. Więc no stworek, no. Zobacz sobie mój film, to zobaczysz, jaki on jest debilem. Dobra, widzowie, Team Maro wygrał i to już mówiłem, to nie jest prawda. Po moim filmie to raczej Team Ama piętnaście wygrała. I tak w ogóle, widzowie, piszcie w komentarzach Team Ama piętnaście. Yy, dobra. Hashtag Team Ama piętnaście. Dobra. Więc, no co mogę powiedzieć? Pozdrawiam nowych członków. No nic, już nie mogę powiedzieć, tylko to, że on sobie pierdzieli coś, że ten... No zobacz, nie wygraliście. No patrz. Dobra, S to mama piętnaście, mikrofala. Ty również jesteś przydupasem jego. To właściwie jeśli chcecie film jeszcze o mikrofali, chociaż o nim też nie mogę za wiele powiedzieć, to, to możecie napisać w komentarzu. I przypominam, żebyście pisali w komentarzu hashtag Team Mama piętnaście. Więc, no, kto powiedział, że wy wygraliście? Nikt. Każdy z twojej bandy, imbecyllu. No, nawet na tym filmie mówię, że nie, nie wygraliście. Po moim filmie to wy raczej przegraliście właśnie. Zobacz sobie argumenty tutaj jego uwalałem, tego twojego Mara przy dupasie.
Dobra, clickbaity. Zobaczmy jej filmy. Czy gdzieś tam... Albo wejdź po prostu na mojego shortsa, to zobaczysz więcej takich ten. No i co, jeszcze gdzieś tam widziałem, że chyba on wyzywał tutaj w komentarzach ludzi. W sumie przed chwilą powiedział, yy, obrażał tego, yy, tego, chyba to napisał Wilk Mati. Stworek, no. Co ci mogę powiedzieć, Stworek? Ja nikogo nie wyzywałem do tej pory chyba jako jedyny. Aha. Dobra, Maru lepszy niż Ama. No, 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 no. Dobry, to co? Och, czemu oni wszyscy ten... I ogólnie wpychał jeszcze Funny Game'a na tą listę. I możecie zobaczyć tego oto zjeb. Nic nie słyszałeś. Więc możecie sobie zobaczyć kanał tego Joło nic nie słyszałeś. No dobra, możecie zobaczyć jego kanał. Nie polecam subskrybować. I jest spłaczonym dzieckiem. Dobra, jest spłakanym dzieckiem po prostu. Co mogę powiedzieć? Brat po prostu nie umie się pogodzić z przegraną i mówi: widzowie, Team Maro wygrał dramę! Kurna! Chwila, od kiedy... Dobra, nieważne, nara. Co mogę powiedzieć jeszcze o tym przydupasie Mara? Jesteś największym przydupasem Mara. Jeśli Ci się podobało, zostaw suba oraz lajka. Jak nie chcesz suba, to możesz lajka i możesz również te dwie rzeczy. No i napisz komentarz dla zasięgu. Dzięki!